Oj, dzisiaj weszliśmy wysoko. Piękne mamy widoki z tej karczewskiej wieży Ochotniczej Straży Pożarnej. I próbujemy dostrzec stąd ocean. Ja wiem, że to trudne, ale wykonalne. Z tym, że aby zobaczyć ocean, trzeba będzie zejść do piwnicy, do piwnicy pod Barankiem. Back to the Ocean, czyli powrót nad ocean. Być może ta nazwa niewiele wam mówi, ale myślę, że po piątkowym koncercie wiele się zmieni, ponieważ jest to bardzo ciekawa formacja. Zaproszona została przez karczewski GOK tutaj do sali zwanej Piwnica pod Barankiem, czyli właśnie w piwnicach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Jak widać, jest kolorowo, jest przestrzennie. Będzie też bardzo klimatycznie już w piątek. Zespół założyła Agnieszka Olszewska-Kaczmarek, wyjątkowa artystka, autorka tekstów, muzyki, grająca sama na gitarze akustycznej. Wzoruje się m.in. na Tracy Chapman, a przynajmniej może czerpie inspirację, bo wzorowanie to nie jest dobre, dobre słowo. Grają niezwykły, refleksyjny folk z różnymi jeszcze elementami rockowymi, bluesowymi. Skład jest tutaj mało znany, ale okazuje się, że dużo grają za granicą, m.in. za oceanem, także w Stanach Zjednoczonych, wiele koncertów, festiwali w Europie Zachodniej, w Polsce, wiele sukcesów. Także warto ich zobaczyć. Gdzieś tam się do mainstreamu powoli przybijają. Ma ze sobą ciekawy skład, będzie tam perkusja, będzie gitara basowa, będzie gitara klasyczna, ona właśnie na akustyku. Także gorąco polecamy, zwłaszcza że wstęp jest wolny, wszystko to już w piątek o godzinie 19. Wstęp wolny. Uważaj na nogi, idzie przypływ. Jeśli ten klimat będzie nam odpowiadał, można go kontynuować tego samego dnia, także w piątek 26 września w Klubie Kultury Zastów. O godzinie 20:30 rozpocznie się koncert zespołu Piąty Dzień. Tym razem zaprezentują nam muzyki Georgesa Brassena, słynnego francuskiego barda, ale nie tylko, będzie też utwory Serge'a Gainsbourga, będą utwory rosyjskich bardów, będą też tak zwane frywolitki, czyli utwory francuskie o zabarwieniu erotycznym. Brzmi bardzo intrygująco. Zespół Piąty Dzień wystąpi tam o godzinie 20:30, jak mówiłem, wstęp wolny. Dla osób żądnych nie tylko rozrywki, ale też wiedzy, zwłaszcza historycznej, polecamy spotkanie z cyklu Ludzie Wawra, które odbędzie się w Klubie Kultury Anin z inicjatywy Anińskiego Oddziału Towarzystwa Przyjaciół Warszawy oraz właśnie tego klubu. Tym razem bohaterem będzie Henryk Wierzchowski, którego 110. rocznicę urodzin właśnie obchodzimy. Zwany jest kronikarzem prawobrzeżnej Warszawy. Zawdzięczamy mu wiele zapisków, dokumentów dotyczących właśnie prawej strony Wisły. Był też pedagogiem, Zajmował się młodzieżą, także zostawił po sobie wiele ciekawych śladów i o nim właśnie opowiadać będą znawcy tematu. Także zachęcamy wszystkich, to w Aninie o godzinie 17:30. A w Józefowie przed nami już ostatni weekend z festiwalem Lep na Bluesa imienia Tadeusza Nalepy. Będzie się naprawdę dużo działo. Zakończenie będzie, myślę, bardzo ciekawe. Zaczynamy w sobotę o godzinie 18:00 w Miejskim Ośrodku Kultury wystąpi zespół The Rhythm Chefs, goście z Holandii. Zespół powstał w 2003 roku, lubią mieszać bluesa z rock'n'rollem, rockabilly, jazzem, funky, także będzie to bardzo urozmaicony program. Startują o godzinie 18:00, a w niedzielę, godzinę wcześniej, bo o 17:00 wystąpią panowie, no to jest ciekawa formacja. Zagrają jako Old Breakout, w zeszłym roku grali u nas jako The Ex Breakout. Bez względu na nazwę są to po prostu artyści, którzy razem z Tadeuszem Nalepą grali w kultowym zespole Breakout w różnych jego okresach. Teraz się zebrali, skrzyknęli i od pewnego czasu grają razem pod dowództwem Kazimierza Pabiasza. Wychodzi im to świetnie. Przed rokiem ich koncert przywitaliśmy naprawdę z wielkim entuzjazmem. W zeszłym roku festiwal otwierali, w tym roku go zamknął, a po tym koncercie odbędzie się wielkie grupowe jam session. Wszyscy chętni mogą się tam pojawić, zagrać, będzie sporo improwizacji, także myślę, że zakończymy naprawdę z hukiem. Także sobota godzina 18, niedziela godzina 17, wszystko to w Miejskim Ośrodku Kultury w Józefowie. Zapraszamy, wstęp wolny. A w Otwocku czeka nas dzisiaj naprawdę ciekawy weekend z Melpomeną. Dwa spektakle o godzinie 18 w sobotę zobaczymy premierę Wesela Figara. Ten tytuł kojarzymy oczywiście przede wszystkim ze słynną operą Wolfganga Amadeusza Mozarta, ale mało kto pamięta, że libretto do tej opery powstało na bazie spektaklu sztuki teatralnej Pierre'a Beaumarchais z 1784 roku. To kontynuacja przygód Cyrulika Sewilskiego, czyli perypetie hrabiego Almadaviwy i jego służącego Figara. Co dalej będzie? No, warto przekonać się na scenie. To dość zabawna, lekka komedia, którą postanowiło przygotować dla nas Towarzystwo Teatralne imienia Stefana Jaracza. To dość nowy twór, mam nadzieję, że będziemy mogli o nim powiedzieć niebawem coś więcej. Reżyseruje Rafał Parzych, obsada naprawdę doborowa, aktorzy, z których pamiętamy ze sceny Jaracza od wielu lat, także trochę młodego na rybku, także warto zobaczyć. Wstęp wolny, godzina 18, spektakl odbędzie się w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury w sobotę o 18. A już 2 godziny później, bo o 20 wznowienie spektaklu, który miał premierę w maju, czyli scenariusz dla trzech aktorów w reżyserii Dagmary Hankiewiczowej, słynny spektakl Szefera, grany przede wszystkim kiedyś przez Peszka i braci Grabowskich. Tutaj zobaczymy młodych chłopaków z Otwocka. Podobno wyszło im to świetnie, ja jeszcze nie byłem, mam nadzieję, że nadrobię to tym razem. Spektakl rozpoczyna się o godzinie 20 w klubie Smok, bilety 15 i 20 zł. Jeśli ktoś ma może ochotę na zabawę w stylu ludowym, gorąco, naprawdę gorąco polecamy sobotnią imprezę zatytułowaną Oscarowe zakończenie lata w klubie Mlądz. Oscarowe, bo związane z osobą Oskara Kolberga, którego rok w tej chwili obchodzimy, ale nie tylko. Będzie to część projektu Wszystkie Mazurki Świata i Mazurki Mazowsza. Okazuje się bowiem, proszę Państwa, że Polska muzyka ludowa, polskie tańce ludowe były popularne w Europie naprawdę chyba 150 lat jeszcze przed Fryderykiem Chopinem, o którym mówiło się, że to on je wypromował. Tańczono je nie tylko w Europie, ale z Hiszpanii czy Portugalii, które były krajami kolonialnymi, dotarły daleko w świat, między innymi Wyspy Kanaryjskie, Azory, Brazylia, Meksyk. Także te nasze polskie Mazury były znane naprawdę wszędzie. I my przekonamy się w Mlądzu, że to wspaniała muzyka, przy której można się autentycznie bawić. Zagra dla nas zespół Mlądz, początek o godzinie 19. Potem przejmie pałeczkę kapela Mateusza Kowalskiego, także będzie skocznie. Wszystko to będzie animować specjalistka z domu tańca. Zapowiada się naprawdę świetna zabawa. Wstęp oczywiście wolny. Na zakończenie będzie tak zwana muzyka mechaniczna, ale na ludową nutę. Wszystko to w sobotę 27 w Mlądzu, także mazurzymy! Czas na garść informacji dla maluchów, także warto wytężyć słuch. Propozycja teatralna to spektakl Trzy Świnki w wykonaniu krakowskiego teatru Artre, który przyjedzie do Anina o godzinie 15 w sobotę. Historia trzech świnek, ale nie tych, które znamy, które próbuje zjeść wilk. To historia świnek, które próbują nauczyć się samodzielności. Jak to wychodzi? Różnie, ale finał oczywiście jest pozytywny, no i oczywiście nauka dla dzieciaków i ich rodziców. Także zachęcamy, 15, Klub Anin, wstęp wolny. Z kolei w sobotę w Smoku kolejne spotkanie z cyklu Smykofonia, czyli muzykalne warsztaty i spotkania dla maluchów i ich rodziców. Tym razem będzie to spotkanie zatytułowane Było sobie raz miasteczko, hen za górą, hen za rzeczką. Poznamy jego bohaterów, wiele zwierzaków z ogrodu zoologicznego, króla, królową. Wszystko tam pięknie muzycznie wyśpiewa zespół Il Canto. Początek godzina 11, bilety 13 i 18 zł. Sobota, Klub Smok. Zobaczcie, jaki wielki kawał żółtego sera. Taki żółty serek najlepiej smakuje z chlebusiem posmarowanym lekko masełkiem, po prostu miód. A jeśli już o chlebusiu mowa, interesuje Was, jaka jest tradycja związana z wypiekami, z pieczywem, jak to wszystko się zaczęło? Można się tego dowiedzieć na dwóch ciekawych warsztatach. Pierwsza propozycja to warsztaty Masz Babo Placek, na które zaprasza Muzeum Ziemi Otwockiej w najbliższą sobotę. Będzie można dowiedzieć się, jak powstawały dawne wypieki, jaka była to tradycja, jaka była rola pieczywa w polskiej kulturze. Wiele, wiele ciekawostek i oczywiście samemu także będzie można takie pieczywko sobie przygotować i upiec samemu, przy pomocy oczywiście profesjonalistów. Początek o godzinie 11. Z kolei Dom Nauki i Sztuki zaprasza na opowieści o chlebie. To wszystko w ramach roku kolbergowskiego. Tutaj także sięgamy oczywiście do tradycji związanych z wypiekami, tych mazowieckich, ale nie tylko. Dowiemy się, czym był kołacz i inne dawne rodzaje pieczywa. Wszyscy zainteresowani będą mogli lepić specjalne figurki chlebowe, zwane po kurpiowsku byśkami. Także myślę, że to fajna propozycja. Początek także godzina 11, wstęp wolny.
A my znowu jesteśmy na wieży, zachwycamy się pięknymi widokami. Bo prawda jest taka, proszę Państwa, mili Państwo, że mieszkamy na pięknej ziemi i możemy to udowodnić. To jest to propozycja dla dzieci i młodzieży. Konkurs plastyczny Powiat Otwocki na znaczku pocztowym. Powiat Otwocki to jasne, chodzi o lansowanie i propagowanie jego walorów turystycznych. Dlaczego na znaczku pocztowym? No bo 9 października obchodzimy Światowy Dzień Znaczka Pocztowego. Także fajnie w ten sposób organizatorzy nawiązali. Tym organizatorem jest Klub Batory. Pracę można nadsyłać do 7 października. Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo na stronie internetowej klubu, także zachęcamy. Kredki, farby w dłoń i malujcie. A ja dalej sycę oczy widokami. Do zobaczenia za tydzień.